No cześć! Pokażę Wam to, co dostałam. Jest to prezent, można powiedzieć. I już, no oczywiście, że jak można coś zepsuć, to Madzia. O! Zapach swoją drogą mam. Polecam. Próbka magicznie pachną. Polecam Wam z całego serca. I to, co tutaj mam, to jest to, na co czekałam. Jak już wiecie, mam bransoletę. A teraz unboxing naszyjnika. Tu mam kubit królewski, a tu chciałam kubit zaginiony. I zobaczmy, co tu jest. I zobaczcie na tą piękną... O, popatrzcie. To jest naszyjnik. Będę później zakładać go i opowiadać Wam o wrażeniach. Najpierw ściągnę bransoletę, założę samą, sam ten naszyjnik i zobaczymy, jakie są wrażenia, odczucia. O pierwszych tych mówiłam Wam już jakiś czas temu. W playliście od Velisse to możecie sobie zobaczyć. Zatem e, mam nowe, o proszę, z, z zakładaniem, z intencją, z możliwościami będę się z Wami dzieliła niebawem. O, i cyk.